Wiadomość od prawa Wszechświata do Ciebie dzisiaj. Czy miałeś już kontakt ze swoim aniołem stróżem? Te osobiste, anielskie istoty są pocieszającymi przewodnikami, którzy towarzyszą nam w naszej podróży na ziemi. Każdy z nich jednak działa na swój własny sposób i nie zawsze objawia się w tej samej formie. Niektórzy aniołowie stróże są bardziej aktywni w naszych interakcjach, podczas gdy inni są bardziej subtelni, dostosowując się do naszych osobowości i konkretnych potrzeb w danym momencie. Aby nawiązać znaczące połączenie z naszymi aniołami stróżami, musimy być świadomi ich obecności i szukać tej więzi, aby uzyskać pomoc, przewodnictwo i uzdrowienie w naszym życiu. Głębokość tego połączenia wpływa na zdolność naszych aniołów stróżów do naszej pomocy. Na podstawowym poziomie nasi aniołowie stróże prowadzą nas w kierunku naszego duchowego przeznaczenia i mogą wysyłać nam kreatywne pomysły, chwile oświecenia i inspiracji. Oferują nam także wsparcie i pocieszenie, gdy czujemy się samotni, smutni lub zniechęceni. Przypominają nam, że wszystko będzie dobrze i nadal wskazują właściwą drogę do podążania. Otwórz się na obecność swoich aniołów stróżów i pozwól, by dzisiaj prowadzili Twoje życie. Kiedy otrzymujesz duchowe przewodnictwo, oznacza to, że Twoi aniołowie stróżowie prowadzą Cię w kierunku Twojego wyższego celu, Twojej prawdziwej autentyczności i największego potencjału. Te duchowe istoty promieniują miłością, światłem i boską obecnością, delikatnie naprowadzając Cię na drogę ku większemu przeznaczeniu. Mimo że anioły stróże nie posiadają fizycznych ciał tak jak my, mogą się objawiać w namacalny sposób, jako istoty w płaszczach i pelerynach, zdobione klejnotami, oświecone błyszczącymi oczami lub nawet skrzydłami. Mogą się ukazywać w formie żeńskiej, jeśli potrzebujesz energii żeńskiej w swoim życiu, albo w formie męskiej, jeśli potrzebujesz siły i odwagi. Czasami ich obecność może być odczuwana jako kule światła lub uczucie miłości i blasku, które otacza całe twoje istnienie, zapewniając pocieszenie i boskie połączenie. Nie wpadaj w pułapkę myślenia, że nie jesteś połączony ze swoimi aniołami stróżami tylko dlatego, że nie widzisz ich fizycznie. Ich przewodnictwo może być subtelne, ale mimo to potężne w twoim życiu. Często objawiają się delikatnie, jak cichy szept w sercu, uczucie wewnętrznego spokoju lub nawet poprzez synchroniczne i istotne zbiegi okoliczności, które wydają się być zgodne z tym, czego potrzebujesz w danym momencie.
Naucz się ufać tym znakom i bądź otwarty na przyjmowanie wsparcia i przewodnictwa, które oferują w twojej podróży. Aby dostrzec właściwe przewodnictwo i być świadomym obecności aniołów stróżów, ważne jest, aby utrzymywać otwarte swoje intuicyjne zmysły, ponieważ istnieją w podwyższonym wibracyjnie stanie światła i miłości. Jednym z powszechnych sposobów, w jaki anioły stróże przyciągają naszą uwagę, są znaki, takie jak powtarzające się liczby sto jedenaście, dwieście dwadzieścia dwa, trzysta trzydzieści trzy, znalezienie Monet, dostrzeżenie promieni światła lub żywych kolorów oraz odczucie fali pokoju lub podniesionej energii przechodzącej przez nas. Te znaki są pięknymi wskaźnikami, że nasi aniołowie stróże są przy nas, wyciągając dłoń, aby pomóc nam podnieść naszą wibrację i wyprostować się na naszej wyższej ścieżce. Przynosząc całe to światło i moc do naszego fizycznego istnienia, możemy uzyskać dostęp do naszej prawdziwej esencji duchowej i stawać się pełni boskiego światła. Otwórz swoje serce i postaw intencję, aby nawiązać połączenie ze swoimi aniołami stróżami, prosząc o ich pomoc. Zostań w harmonii z miłością, przewodnictwem, inspiracją, uzdrowieniem i błogosławieństwami, które oferują, ponieważ zawsze są obok Ciebie, pragnąc nawiązać głębsze połączenie z Tobą. Anioły stróże mogą objawiać się na zaskakująco ludzki sposób, przyjmując rolę przyjaciół, sojuszników i źródła pocieszenia. Ponadto mogą komunikować się w sposób niefizyczny, przypominając przepływ kreatywnych pomysłów, które pojawiają się w Twojej głowie. Rozumiej, że to połączenie może się rozwijać w czasie i bądź otwarty na dostrzeżenie obecności swoich aniołów stróżów, zgodnie z boską wolą. Poproś ich o pomoc w nawiązaniu autentycznego połączenia i bądź gotowy do obserwowania znaków ich obecności. Im więcej będziesz wzywał ich wsparcia i szukał ich towarzystwa, tym więcej przewodnictwa i miłości od Twoich aniołów stróżów wcieli się w Twoje życie. Skup swoją uwagę na wnętrzu, pozwalając swojemu sercu wypełnić się światłem i wypowiadać słowa: Anioły stróżowie, proszę o pomoc w nawiązaniu autentycznego i potężnego połączenia, zgodnego z boską wolą. Wypróbuj tę procedurę i pamiętaj, że Twoi aniołowie stróże zawsze są obok Ciebie, gotowi i chętni do nawiązania tej więzi. Jeśli miałeś już doświadczenia z Twoim aniołem stróżem, podziel się nimi w komentarzach.
Daj lajka i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału oraz włączyć powiadomienia, aby śledzić modlitwy, znaki i wiadomości od Twoich aniołów. Dziękujemy za obejrzenie i chcielibyśmy, abyś udostępnił ten film, aby szerzyć wdzięczność. Na dzisiaj to wszystko, ale na końcu zostawię dwie sugestie filmów do obejrzenia. Wybierz, co Ci odpowiada. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym filmie.